Witam bardzo serdecznie, z tej strony 19 Pietruszka 20 i nagrywamy sobie kolejny odcineczek z Zielonego Imperium. Trzeba w zasadzie zebrać to, co posialiśmy w pierwszym odcinku, a jako że film się odebrał w miarę dobrze, no to nagrywamy sobie kolejny odcineczek. Oczywiście z innych gier to jakby nie jest wyznacznik, żeby nagrywać dla mnie te filmy, bo tak naprawdę to, co chcę, to sobie nagram. Natomiast no, z Zielonym Imperium o tyle fajnie jest, że wystarczy 10 minut do nagrania tego odcinka i nie jest on jakoś wybitnie trudny do nagrania, bo no nie trzeba wygrać jakiegoś tam poziomu, tak, bardzo trudnego, tak jak w Virtua Tennis 3. Nie trzeba jakoś bardzo skillowo. Nie trzeba mieć jakichś wybitnych umiejętności, skillów, tak jak na przykład w Lidze Legend czy Valorancie, żeby nagrać jakieś fajne, fajne momenty w grze. Także tak to bywa, zalogowaliśmy się. No i tutaj wyskoczyło nam okienko, w którym pisze, że możemy sobie zakupić coś w związku z Halloween za bodajże 41 zł. No nie jest to jakoś szczerze dużo, natomiast no nigdy na Zielone Imperium nie wydawaliśmy, a nie mamy zbytnio pieniędzy, żeby wydawać, więc no nie wydajemy. Natomiast może w przyszłości <clears throat> jeszcze, żeby ta strona, oczywiście i inne gry nie umarły na przebiegu lat, to może w przyszłości za jakiś rok wydamy na jakieś skórki czy jakieś dodatki do gier, żeby to przeżyło. Natomiast no zobaczymy, jak to też, bo wydawać bardzo dużo pieniędzy na takie dodatki też nie wiem, czy chcemy, czy nie. No są tu jakieś rzeczy, też są jakieś jesienne prezenty, więc chyba możemy komuś kupić, tak? Chyba to tak było, tak mi się wydaje. Prezent bonusowy.
O! Że tak powiem, wstrzeliliśmy się w ogóle w jakiś event. Od 10 poziomu. Mamy poziom chyba wyższy, poziom 17, tak. Czyli możemy zabrać udział w evencie, w którym zdobywamy 2% punktów brakujących nam do zdobycia kolejnego poziomu. A to ja nie wiem, to chyba do kolejnego poziomu mam i tak dużo, więc chyba się w to nie wliczam niestety. Codzienny bonus, odbierz nagrodę. O. Dostajemy teraz w ogóle coś takiego na zachętę. Wcześniej chyba tego nie było, ale przez to, że chyba więcej użytkowników zapomniało swoje hasło albo już nie gra w Zielone Imperium, tak jak to było kiedyś, to teraz, żeby zachęcić użytkowników w granie w ich przeglądarkową grę, dodali coś takiego, że otrzymujemy, że tak powiem, jakieś tam tutaj przedmioty za codzienne logowanie, co w sumie dosyć fajna sprawa, wydaje mi się, bo tak naprawdę na logowanie ile ci zajmie? 2 minuty, pozbierasz coś, posadzisz sobie coś, wylogujesz się i odbierzesz nagrody. I tak 7 razy i masz na przykład jakąś dodatkową roślinkę czy jakiś pakiet produktów, więc brzmi to chyba bardzo fajnie. No tutaj w poprzednim odcinku posadziliśmy sobie ogórki, wiśnie, porzeczki. W jednym ogrodzie mamy też drugi ogród. No i możemy zebrać plony tym tutaj narzędziem. Tutaj możemy zasiać, możemy też podlać. Tu mamy wiadomości, umowy, profil i jakieś usługi premium. No ale zbierz plony działa tak, że zbieramy tylko jedną rzecz. Więc my chcemy zebrać sobie wszystkie rzeczy stąd, więc klikamy w zasadzie tutaj na takiego krasnala, krasnoluda z kosą, to on nam zbiera wszystkie rzeczy naraz, to jest bardzo fajna opcja. No i teraz klikamy na rowerek, no to możemy tu, klikając na rowerek, wyświetla nam się okienko, w którym Mamy widoczne różne lokacje. Jesteśmy w ogrodzie pierwszym bodajże. No i tu możemy sobie przejść do jakichś innych opcji. Tutaj na przykład drugi ogród wypoczynkowy wymaga opcji premium, parku miejskiego nie mamy. Hodowli grzybów i pasieki też nie mamy, pomimo że to może można odblokować. Zobaczmy, co się stanie, jak tu klikniemy. Kupić pszczoły. O, mógłbym to kupić, ale na razie może nie kupujmy. To w przyszłym odcinku spróbuję ogarnąć, może ktoś nagrał właśnie poradnik z pszczół, to ja się też poduczę, żeby nie mówić jakiś głupot, no chyba że chcecie, żebym na bieżąco o tym mówił i sam to testował, bo sam nawet nie wiem, czym to się je, więc można spróbować. A hodowla grzybów, na hodowlę grzybów mnie nie stać, to jest coś chyba bardziej skomplikowanego, znaczy trzeba mieć wyższy poziom. Dobra, ale przejdźmy do ogrodu drugiego. No tutaj jabłka sobie posadziłem i cebulę i róże. A tu jedno miejsce przeoczyłem, no cóż, bywa i tak. Zbierzmy sobie to wszystko. No i co, może posadźmy jakiś wzorek. Czego byśmy mieli mało? Mamy mało porzeczek, gruszek. To może gruszki i porzeczki. Zróbmy sobie jakiś wzorek. Nie wiem. Dobra, zróbmy sobie tak. Oj. Trochę popsułem wzorek, no ale cóż. Dobra, niech tak jest. I teraz... Oj. To coś się popsuło, bo ja nie mogę ten... Aha, skończyły mi się porzeczki. No cóż. To teraz co byśmy tu chcieli zrobić? Ty, ale mam dużo pieczarek w ogóle. Dobra, weźmy to i posadźmy. Nie wiem, czy to takie dobre jest. Dobra, jest git. I teraz dajmy gruszkę jakąś tutaj.
Dobra, i teraz może... Nie no, orzechów włoskich też mam dosyć dużo. A weźmy te jabłka. Tutaj sobie damy jabłka. Tutaj tak. Może to nie będzie wyglądać zbytnio dobrze, no ale cóż, trudno. Tutaj damy sobie cebulki. W sumie jestem ciekaw, jakie są zasady sadzenia, bo nigdy w to <laughs> nie wchodziłem w swoim życiu, ale czy można na przykład sadzić obok siebie na ziemi takie coś i na przykład takie coś. W sensie, czy są jakieś na przykład zakazy? Nie wiem. Dobra, posadźmy tutaj sobie jabłka z powrotem w tym miejscu. I cebula. Tak po polsku, wiecie. Jabłka i cebula. Dobra. No na pewno to będzie lepiej wyglądało, jak se to podrośnie. Teraz to nawet tego 6-7 nie widać, ale whatever. Podlejmy. Nie wiem nawet, o co z tym chodzi, ale ludzie to memują. Pomimo, że ktoś mi to tam tłumaczył, ale też no, nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Tłumaczenie, dobra. Podlejmy. Tu mamy taki podlewacz, możemy podlać sobie roślinkę, ona sobie tam rośnie 119 godzin, jak my sobie ją podlejemy, no to ona nam ze 112, 120 godzin na 107, że tak powiem. Po 107 godzinach nam urośnie po prostu, tak? Więc przyspiesza to czas po prostu dojrzewania roślinki. Dobra. To idziemy do ogrodu pierwszego, bo nie chce mi się tego wszystkiego. Nie ma niestety tutaj. Tu byśmy musieli krasnala podlewacza zatrudnić. Może to tu dodadzą, albo to go trzeba gdzieś kupić. To akurat by było fajne, bo to coś takiego dodali. To chyba wcześniej tego albo nie było, albo no trzeba go jakoś zatrudnić. Więc wtedy to by było bardzo fajne, bo by przyspieszało czas wszystkich roślinek, a nie musielibyśmy wszystkiego podlewać na raz, więc to by było naprawdę fajne. No tutaj by nam to dało możliwości punktowe na pewno kupienie tej grzybiarni. No ale cóż, dobra, co to jest? Przekupień Stefciu.
Ma tutaj jakieś wiadomości. Dobra, zobaczmy to. To nam daje tylko gotówkę, tak? To nie chcemy gotówki. Dobra, to zróbmy tutaj coś ciekawego. Może mirabelki tym razem. Zróbmy może ten sam. Oj, no i zepsuliśmy. Ale tragedia. Oj, jeszcze zepsuliśmy. Nie no, nie, niedobrze. Dobra, i zróbmy z ogórków. Jakoś tak może. Nie no, znowu popsuliśmy. Dobra, i weźmy... W sumie bazylii mam mało, to weźmy bazylię. Zróbmy. Wyłóżmy to bazylią w sumie i będzie git. Ale w grze to w ogóle jest proste. <clears throat> Klikamy sobie w pole i się sieje. <laughs> Jakbyśmy to mieli w życiu codziennym robić, to masakra. Trzeba wykopać jakiś dołek albo mieć narzędzia do tego. Później to jeszcze odpowiednio wkopać, zasadzić. Później jeszcze to podlewać. To w ogóle jeszcze nie powinno być jakiś element słoneczny czy coś, a tu to nie ma. To gra po prostu to czasowo za nas rozwiązuje. O, to z tą bazylią to w ogóle fajnie. Bazylia z ogórkami fajnie, fajnie widać jakby ten kształt, bo ten tutaj mamy taki biały, a tu mamy ciemny i fajnie się to jakby rozróżnia. Dobra, przejdźmy do miasta. Tu mamy takie możliwości z miastem. Możemy chyba tu możemy komuś podesłać jakiegoś kreta na pole. Są tu jakieś nowinki. Aha, to jest to, to nie trzeba to. O, tutaj mamy questa. Oberzyny i 2000 ogórków za punkty. Ogórki teraz posiałem, oberzyny mamy, więc w sumie mogę zakończyć ten quest. Tak mi się wydaje, za punkty. Nie wiem, czy to się opłaca. A nie, to za kwotę, tak jest? KT. Za gotówkę, to nie.
O, tu jest za punkty coś. Dobra. Mam dostarczyć szpinak, czosnek, truskawki i ogórki. Dobra, no to ogórki posialiśmy, to jest ok. Tutaj jest jakiś big head, nawet nie wiem, co to jest, ale dobra. Czyli ogórki mamy, czyli w następnym odcinku byśmy musieli posiać truskawki i tak dalej te ogórki, czosnek i szpinak. Szpinak w ogóle mamy tutaj, czy będzie trzeba zakupić coś takiego, żeby ten quest w ogóle wykonać? Szpinaku nie mamy. Dobra, zobaczmy tutaj. Jest tu coś jeszcze jakieś? O, co to? Seria questów rocznych. U. I tu mamy punkty, wynagrodzenie. Ciekawe, czy to jest tylko 34 punktów, tak? Nie jest jakoś dużo, ale zakładam, że może to jest jako postęp. Jeżeli to zrobimy, to później mamy coś innego do możliwości jakieś. Ciekawe. Pozostały czas na przekazanie 102 godzin. O, bo to jest jakiś żółty. To też? Nie. Niektóre chyba są stałe, a niektóre są chyba zmieniające. Okej, czyli mamy tu jakieś tam możliwości na zbieranie tego. Tu jest jeszcze taki przystanek, to można jechać do innego miasta, ale to tylko w środy i soboty, to chyba się nic nie zmieniło. W tym wypadku mamy dzisiaj poniedziałek, więc no niestety nie pojadę tam. Dobra. No to chyba by było na tyle. Tu mógłbym sobie kupić jeszcze coś, na pewno. Co to zobaczmy, farma. Czego ja nie mam? Szpinak. Szpinak bym mógł kupić w sumie. Truskawki też. Dobra, to kupimy sobie tak 10, to sobie będziemy to sadzić. 10 szpinaku, ok, 10 papryki. Ok. Sałatę mam, czy nie? Mamy sałatę. Truskawki też 10. Dobra, teraz się czuję jak na jakimś targu czy markecie dosłownie. <laughs> Cukinię. Mamy cukinię? Czy nie mamy cukinii? Nie mamy cukinii, więc zabierzmy cukinię. W sumie dynię też możemy zabrać, bo chyba dyni... Nie, dynię mamy jednak. Ziemniaki. Ziemniaków mamy? Nie mamy ziemniaków, więc zabierzmy ziemniaki. 10 ziemniaków. Kalafiory. Kalafiorów też nie mamy, więc zabierzmy 10 kalafiorów. Jeżyn chyba też nie mamy, więc zabierzmy 10 jeżyn. Jagody mamy. Bazylię mamy. Dobra, to bym kupił. Dziękować ci, to się przyda na pewno do rozsiania. A teraz tutaj, czy jakichś produktów stąd nie mamy? Jeżyny, wiśnie, maliny mamy. To akurat chyba w większości mam, wydaje mi się, bo to się fajnie sadzi, bo to do kilkupolowe jest, dużo czasu zajmuje i nie trzeba tego zbierać i sadzić za każdym razem, więc po prostu tego mam dużo, bo to po prostu prościej można było robić w tym ogródku. Ale spoko, dokupiliśmy rzeczy, które potrzebowaliśmy, więc możemy robić tutaj questy. Także bardzo fajnie. Możemy niby kupić jeszcze tutaj jakieś rzeczy do swojego ogródka, żeby on to nam lepiej wyglądał. Ale to może jak sobie dokupimy jakoś ogródek, zobaczymy, to jeden będziemy mieć. Na razie dwa ogródki wolę mieć na farmienie. Tutaj jest jakiś ogródek wypoczynkowy, to tutaj można to niby coś dać. Sklep ogrodowy. Bo tu też można coś dać, dokupić chyba do tego ogródka. To się pomyśli na ten temat tutaj, co to? No tu mogę punkty sobie ogarnąć. Tutaj też punkty. Okej, to dosyć dużo roboty. Tutaj może... Okej, tu też, o, tu też dosyć dużo punktów jest za to. Okej, a tu też są takie. O, okej. Dobra, to dosyć dużo pracy to tak naprawdę jest do wykonania. Przyspieszacz bonusowy, zobaczmy. Mam dwie monety, więc mógłbym to wykorzystać. Nie wiem, skąd mam te dwie monety, ale to można spróbować w sumie. Dobra, tutaj jest ten ogródek, który chyba dezaktywowałem przez przypadek. Tu mamy szklarnię. Ja muszę zobaczyć, ogarnąć Na następny raz co tu można w tej szklarni sadzić, bo tego to dodali, a ja już w tym momencie, kiedy to dodawali, no przestałem się uczyć, nie miałem tyle czasu, żeby wgłębiać się, co się dzieje w tych gierkach. No, grałem w inne gry, które poświęcałem czasu, więc nie wiem, co ono dokładnie robi. Wiem, że tu kiedyś coś stworzyłem, ale to turbo przez przypadek, więc też bym musiał chyba tutoriala jakiegoś przesłuchać. No i tu jest jeszcze jakiś ogród ziołowy. To w ogóle jest jakaś jeszcze inna nowość, z której nawet nie korzystałem, bo wiem, że szklarnię to nawet używałem, a ogród ziołowy to ja nawet nie wiem, co to jest. No i tak jak mówię, w kolejnym odcinku chyba też dokupię pasiekę, więc myślę, że w następnym odcinku, który się pojawi z Zielonego Imperium, to po pierwsze będziemy farmić questy, które tam nam dadzą punkty i będziemy mieli wyższy poziom tak naprawdę, nie lilowy hobbysta, już przejdziemy na poziom wyższy. Ten poziom chyba już mam od w zasadzie 10 <laughs> lat taki sam, bo tu serio trzeba mieć dużo tych punktów. Więc fajnie by było to w końcu no, przenieść na wyższy poziom. Także tak to wygląda. No i fajnie by było zobaczyć, co tutaj opcje nam producenci gry, jakie to nam opcje dostarczyli, co możemy z tego tak naprawdę zrobić. Dobra. A to chyba by było na tyle. To już sobie tutaj zaczyna to rosnąć. 7 minut do... Tak? 7? Nie, 7 godzin. 7 godzin do zbioru cebuli. I 29 minut do zbioru ogórków. Zaraz będą gotowe. Mógłbym tak naprawdę poczekać <laughs> na tym odcinku i zebrać już te ogórki i zasadzić nowe, ale może nie będziemy tego robić już w tym odcinku, bo i tak ma 23 minuty. Także zobaczymy się, myślę, w kolejnym odcinku z Zielonego Imperium, bo to myślę, że nie jest problem to nagrać, a warto farmić te questy, żeby w końcu wbić wyższy poziom niż lilowy hobbysta. Lilowy hobbysta? Tam pisze chyba lobbysta w ogóle. Ja myślałem, że to jest hobbysta zawsze. A może to jest jakiś po prostu błąd. Nie wiem. Dobra, w każdym razie ja dziękuję za oglądanie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku z Zielonego Imperium albo z czegoś innego. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że na moim kanale są playlisty. Bo to powinienem w sumie na początku powiedzieć, ale mówię to na końcu.
Są playlisty z różnymi grami, no i jak kogoś interesuje na przykład gra sportowa, to są tam gry sportowe, są też gry wyścigowe i są też gry typu strzelanki albo takie jakieś multiplayery typu League of Legends, takie MMORPG. Więc no różnego rodzaju po prostu są gry. Także jeżeli kogoś interesuje jakiś zakres, jakiś inny, no to rozdzieliłem w miarę na playlisty, żeby tego nie szukać po zakładce wideo, bo to bez sensu by trzeba było scrollować. Także tyle by było w zasadzie z takich rzeczy informacyjnych. No i ja dziękuję za oglądanie. No ten wzór niezbyt wyszedł, ale wyjdzie nas w następnym odcinku, także dziękuję i papatki, miłego dzionka.